Cześć, tu MacGuffin. Człowiek od najmłodszych lat trenował swoją czaszkę. Teraz jest niezniszczalny i może zniszczyć wszystko. Dzisiaj pokażę wam film zatytułowany Invisible. Uwaga, spoilery, pilnujcie się. Żelazna Głowa to 60-letni mężczyzna znany ze swojej niesamowicie mocnej czaszki przypominającej żelazo. Od bardzo młodego wieku Żelazna Głowa, jego brat Żelazna Krocza i siostra Ryk zostali nauczeni odpowiednich form sztuk walki przez swojego mistrza. Żelazna Głowa potrafi uderzać głową w cegły, nie odczuwając bólu. Żelazny Krocza specjalizuje się wytrzymałością krocza, trenując przez uderzenie metalowe wahadło ciałem. Podobnie Ryk posiada głos, który może zakończyć życie ludzi jednym krzykiem. Oskarżany jest o pęknięcie błon bębenkowych ludzi swoim śmiechem i codziennie łamie co najmniej 5 szklanek głosem podczas treningu. Trójka rodzeństwa była chwalona za swoje talenty w młodości, ale wraz z wiekiem ich umiejętności również się starzały. Ludzie stracili zainteresowanie nimi i mimo że kontynuowali trening, nie byli już szanowani za swoje wysiłki. Ponadto żelazne rodzeństwo przez większość życia pozostawała bezrobotna, co spowodowało, że żelazna głowa znalazł się teraz po uszy w długach. Pewnego ranka windykatorzy wtargnęli do jego mieszkania i zabrali wszystkie jego rzeczy, aby spłacić długi. Ich lider zobaczył także stare certyfikaty żelaznej głowy i zadrwił z niego za wybór głupiej ścieżki życiowej. Po ich odejściu użył małego krzesła i pozostałego naczynia stołowego, żeby zjeść to, co mu zostało. Żelazna głowa skarżył się na swój los i w końcu pogodził się ze swoim życiem w wieku 60 lat. Postanowił dokonać zmiany i wyruszył w poszukiwaniu pracy. Pierwszą grupą, na którą natknął się Żelazna Głowa, byli pomocnicy gangstera, rozdzielający pieniądze między sobą. Kwota, którą zarabiali na tak prostej pracy, zszokowała Żelazną Głowę i postanowił dołączyć do grupy. W kolejnej scenie stary mężczyzna trafia na siłownię, śledząc grupę. Prawa ręka Riker był gotów wyrzucić go, a lider gangu Zai go zatrzymuje. Jest gotów wysłuchać problemu Żelaznej Głowy, a gdy dowiaduje się, że chce dołączyć do gangu, śmieje się w twarz staruszka. Żelazna Głowa błaga ich, aby dali mu szansę, ale ostatecznie zostaje wyrzucony. Wieczorem córka Żelaznej Głowy i jego wnuk przychodzą do jego domu, oferując mu pomoc. Jednak jest zbyt dumny, aby przyjąć od nich pieniądze. W nadziei na zajęcie go, córka zostawia swojego syna na kilka dni. Mimo że Żelazna Głowa tego nie docenia, wręcza dziecku piłkę, żeby je zabawić. Następnego ranka pomocnicy Zaja jadą ulicą w pobliżu, co przypomina Żelaznej Głowie o braku szacunku, który go spotka ze strony wierzycieli. To popycha go do jeszcze bardziej drastycznego kroku. Skacząc pod ich samochód, gangsterzy szybko mu pomagają i biorą go pod swoje skrzydła, aby uniknąć kłopotów. Na zalecenie swoich ludzi Zaj jest gotów dać Żelaznej Głowie szansę, ale najpierw musi udowodnić swoją wartość poprzez zabranie pieniędzy od bardzo upartego klienta. Żelazna Głowa akceptuje wyzwanie i udaje się na spotkanie z tym człowiekiem. Okazuje się, że jest to znany biznesmen, który właśnie ma lunch z klientem. Na początku Żelazna Głowa prosi go po prostu o spłatę długu, ale jak można się było spodziewać, mężczyzna go ignoruje. W swojej drugiej próbie Żelazna Głowa przekracza granice i pluje do jedzenia biznesmena. Rozgniewany dłużnik uderza go butelką, ale Żelazna Głowa, zamiast się wycofać, Kontynuuje łamanie wielu butelek na swojej głowie. Ludzie wokół postrzegają biznesmena jako złoczyńcę, w przeciwieństwie do tego, jak potraktowaliby zwykłego windykatora. W rezultacie mężczyzna czuje się upokorzony i wręcza Żelaznej Głowie swoją kartę kredytową. Wróciwszy do siedziby gangstera, Zai jest pod wrażeniem umiejętności Żelaznej Głowy. Przyznaje mu 30% prowizję od zebranych pieniędzy i obiecuje podwyżki, jeśli będzie kontynuował dobrą pracę. Prawa ręka Zaja, Ricker, pęka zazdrości z powodu specjalnego traktowania nowego członka. Rozpaczliwie próbuje przekonać swojego szefa, twierdząc, że Żelazna Głowa po prostu miał szczęście, ale stary człowiek nadal dostaje szansę. W następnym kadrze montażowym widzimy go zarabiającego fortunę w ciągu jednego miesiąca. Wypełnia swój dom drogimi meblami, gadżetami i alkoholem. Upewnia się, że ukrywa swoje zajęcie przed żelaznymi kroczami, Rickiem i mistrzem, wiedząc, że nie będą go wspierać. Nawet odwiedzają jego dom, ale Żelazna Głowa kłamie o meblach i udaje, że utrzymuje swoją pracę w tajemnicy. Potem pewnego dnia zostaje mu przydzielone zebrać pieniądze od Bao, młodego pracownika. Jego zwykła technika działa i Bao daje mu 30 tysięcy juanów, czyli wszystko, co miał w tej chwili. Żelazna Głowa zezwala na to i przynosi pieniądze szefowi, ale Ricker nazywa to oszustwem. Ich polityka nakazuje im nigdy nie przyjąć więcej niż połowy pieniędzy, a Bao jest im winien 300 tysięcy rupii. Ricker obraża Żelazną Głowę, kwestionując jego kompetencje i nazywa go oszustem. W przypływie wściekłości Żelazna Głowa obiecuje zebrać całą kwotę w ciągu 3 dni. W przeciwnym razie będzie musiał sam zapłacić całą kwotę i będzie traktowany jak dłużnik. Żelazna Głowa jest pewny swoich umiejętności, podczas gdy Ricker modli się o jego upadek. W nocy po powrocie do domu Ricker i jego ludzie biją starca na ulicy i rozrywają papier, na którym znajdują się rachunki Bao. Utrudnia to Żelaznej Głowie udowodnienie, że Bao jest im winien pieniądze. W jakiś sposób podnosi się i wraca do domu. Jakiś czas później do jego drzwi puka inny mężczyzna, by zwrócić mu część pieniędzy. Żelazna Głowa chętnie ją przyjmuje, ale właśnie wtedy do domu wraca jego córka i jej mąż policjant. Uważają, że facet jest windykatorem i każe mu opuścić dom. Żelazna Głowa nie chce, by dowiedzieli się o jego zawodzie, przez co traci pieniądze. W następnej scenie widzimy zięcia Żelaznej Głowy w domu, który został okradziony. Dom należy do Bao i okazuje się, że to on ukradł pieniądze, które miały być przeznaczone na rachunki szpitalne jego matki. Przyznaje się do błędu i mówi wszystkim, że miał spłacić swoje długi. Rodzina dzieli się emocjonalną rozmową, po której Bao obiecuje, że nigdy więcej nie zrobi czegoś takiego. Zięć Żelaznej Głowy i jego koledzy również przekazują rodzinie kilka tysięcy juanów, aby im pomóc. Następnego dnia Żelazna Głowa ponownie udaje się do Bao i używa swojej starej sztuczki. Mamy zamieszanie na miejscu, na środku ulicy, a ludzie krzyczą na Bao, by zapłacił. Nie mając wyjścia, biedak uderza się cegłą w głowę, naśladując Żelazną Głowę. Starzec po prostu podaje mu chusteczkę i odchodzi z żalem. Nigdy nie chciał używać swoich umiejętności do czynienia zła i zdaje sobie sprawę, że zmienia się w osobę, której nienawidzi. W tym samym czasie Zai i Ricker obserwują Żelazną Głowę ze swojego samochodu. Zai zawsze miał co do niego wątpliwości, a Ricker ciężko pracuje, aby dodać olej do ognia. Wiedzą, że Żelazna Głowa zawiedzie, ale planują poczekać, aż miną 3 dni, aby podjąć działania przeciwko niemu. Później tego samego dnia Żelazne Krocze, Ryk i Mistrz wdzierają się do domu Żelaznej Głowy.
I dowiadują się o tym, jak się wzbogacił. Są zniesmaczeni, że wykorzystał swój trening do zrobienia czegoś tak nikczemnego. Co więcej, firma, dla której pracuje, wykorzystuje biednych i oferuje im pożyczki o niepokojąco wysokim oprocentowaniu. Żelazna Głowa jest zażenowany do tego stopnia, że chce, aby pochłonęła go ziemia. Oddaje resztę swoich pieniędzy mistrzowi, obiecując, że już nigdy nie wróci do pracy. Jednak widząc sumę pieniędzy, mistrz i jego ludzie zmieniają zdanie. Ogłasza ich zespołem czterech windykatorów i dołącza do Żelaznej Głowy w pracy. Mistrz bije żelazne krocze młotkiem na oczach klientów, zmuszając ich do szybkiej zapłaty. Używając tej samej sztuczki, zarabiają tysiące w ciągu zaledwie godziny, a nie udaje im się przekonać Bao. Upiera się, że nie ma pieniędzy, ale grupa chce, aby sprzedał dom, aby im zapłacić, mimo że on i jego rodzina zostaną bez dachu nad głową. Kiedy Bao nadal nie płaci, Ryk zaczyna powtarzać słowa zapłać przed jego domem. Robi to przez następne 2 dni bez przerwy i ostatecznie matka Bao pozwala mu sprzedać dom. W następnej scenie Żelazna Głowa i zespół udają się do Zai z pieniędzmi. Zai obraża Rickera za to, że kiedykolwiek wątpił w Żelazną Głowę i czyni go jego prawą ręką. Żelazna Głowa otrzymuje władzę nad wszystkimi w gangu, co bardzo denerwuje Rickera. Przez następny miesiąc Żelazna Głowa i grupa kontynuują zbieranie pieniędzy przy użyciu tej samej techniki. Działa to jak urok, ponieważ ludzie są przerażeni uderzeniem młotkiem, tak jak robi to mistrz z Żelazne Krocze. Grupa zabiera również dużo pieniędzy i zaczyna cieszyć się pełnią życia. Co więcej, biorą na siebie odpowiedzialność za szkolenie innych gangsterów i zarabiają na tym wiele pieniędzy. W dniu urodzin Żelazna Głowa organizuje wielką imprezę. Wszyscy dobrze się bawią, dopóki Zai nie informuje ich o przybyciu wielkiego szefa Jana. Ten zaprasza Żelazną Głowę, Zaja i resztę do swojego samochodu i gratuluje mu urodzin. Mężczyzna korzysta również z okazji, aby poinformować ich, że firma udziela teraz pożyczek studentom. Są młodzi i podatni na wpływy, co Jan zamierza wykorzystać. Żelazna Głowa nie czuje się komfortowo z tym pomysłem, ale nie ma odwagi sprzeciwić się wielkiemu szefowi. Następnego dnia zostają poproszeni o odebranie pieniędzy od młodej studentki. Widzi, jak ktoś bije żelazne krocze i jest wstrząśnięta. Aby uniknąć podobnego losu, zgadza się im zapłacić, sprzedając swoje nagie zdjęcia. Żelazna Głowa patrzy, jak dziewczyna odchodzi z gangsterami, czuje się winny, że uczestniczył w tym. Próbując zapomnieć o dziewczynie, postanawia spędzić czas ze swoim wnukiem. Wybierają się razem na rejs i spędzają razem kolejny tydzień. W międzyczasie studentka zostaje wmanewrowana w pójście do pokoju z Rickerem. Innym mniej ważnym członkiem gangu jest Ring, któremu nie podoba się wykorzystywanie dziewczyny. Próbuje wziąć odwet, ale zostaje uciszony przez swoich szefów. Po wycieczce Żelazna Głowa i jego wnuk oraz reszta grupy idą plażą. Ten trafiają na matkę i córkę Bao mieszkających na ulicy. Mała dziewczynka oskarża Żelazną Głowę o to, że jej rodzina cierpi. Jego wnuk i ona wdają się w bójkę, w wyniku której chłopiec rzuca w nią szklaną butelką. Żelazna Głowa zostaje trafiony, a jego głowa po raz pierwszy krwawi z powodu uderzenia. To jest jego ostatnia kropla i nie chce już mieć nic wspólnego z Jan, Zai ani ich biznesem. Następnym razem, gdy spotyka Jana, daje mu jasno do zrozumienia swoją decyzję. Gangster najwyraźniej nie jest zadowolony z odejścia swojego najlepszego człowieka, ale co dziwne, odchodzi bez słowa. Następnie Żelazna Głowa spotyka Ringa, który został poproszony o zajęcie się jego wnukiem.
Biedak został pobity przez człowieka Jana, który porwał dzieciaka. Rozwścieczony, jest gotów zaryzykować wszystko dla swojego wnuka, ale wcześniej dzwoni do swojej córki i prosi ją, aby pozostała bezpieczna. W innym miejscu widzimy, jak matka Bao otrzymuje kartę kredytową i list z przeprosinami od Żelaznej Głowy. W końcu może kupić dom i trzymać się z dala od ulic. W następnej scenie grupa Żelaznej Głowy wdziera się z bronią do siłowni Jana. Dzieciak zostaje uwolniony, gangsterzy poddają się, ale wtedy krzyk przypadkowo pociąga za spust, ujawniając, że broń to zabawki dla dzieci. Grupa zostaje schwytana i poproszona o nagranie wideo z dziewczynami z uniwersytetu. Jan chce pozbawić je zasad, aby udowodnić, że są tak samo nieuczciwe jak reszta jego pracowników. Żelazna Głowa odmawia trzymania kamery i zamiast tego przystawia mu pistolet do głowy. Kilka sekund przed tym, jak zostaje zastrzelony, z sufitu spada ekipa ratunkowa, która obaliła proceder prania brudnych pieniędzy, w który zamieszany był gang. Ostatecznie wszyscy gangsterzy, w tym Jan i Zai, zostają aresztowani, a dziewczyny wypuszczone na wolność. W ostatniej scenie Żelazna Głowa wyprowadza się z domu i zamieszkuje z rodziną swojej córki. On, Żelazne Krocze, Ryk i Mistrz przysięgają, że nigdy więcej nie użyją swoich umiejętności. Pochopnie. Subskrybujcie, aby oglądać więcej filmów tego typu. Włączcie powiadomienie i zostawcie łapkę w górę, aby wesprzeć kanał. Dziękujemy za obejrzenie.